Tak wygląda właśnie nasze życie. Wymierzyliśmy urządzenie, ale nie pomyśleliśmy, że mieszkamy w tak klaustrofobicznej przestrzeni, że przez futrynę urządzenie nie przejdzie. I teraz jutro będziemy odwoływać, bo dzisiaj punkt był do 17. Jest, słuchajcie, działa. Były przeboje, jest zwykła pralka, ale jest wybawicielka. A ja się pokazuję z tej perspektywy, bardzo nie lubię nagrywać na tle tej ściany, bo tak jakoś brzydko wyglądam, ale tam chłopacy rysują, bawią się, więc nie chcę im przeszkadzać. I byłam, słuchajcie, na mezoterapii znowu, tak, tam w tle mnóstwo prania. <laughs> Dobra, oszczędźmy sobie tego prania. Luźny vlożek, to będzie luźny vlożek, zdecydowanie. A co chcę dodać? To jutro Wam się pokażę, jak tam moje oczka. I jutro będę dla Was nagrywać jeszcze inny film. Także zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Hej, cześć kochani, witam się z Wami następnego dnia. Wczoraj miałam tą mikrodermabrazję znowu pod oczkami i generalnie efekt jest dużo lepszy. Ostatnio używałyśmy innego specyfiku, dzisiaj innego. No i zdecydowanie, słuchajcie, właściwie no ja nie mam nic nałożone oprócz kremu i na tą chwilę mogę powiedzieć, że właściwie pewnie jeszcze raz pójdę dla utrwalenia efektu, ale jestem zachwycona. Pod tym okiem właściwie nie ma w ogóle zasinienia, pod tym jest delikatne. Wyszły mi jakieś, widzicie, tu takie mini siniaczki, mini kropeczki. To są od wbić. Ale jest to naprawdę minimalne, także tak wyglądam. Właśnie szybciutko się maluję, dlatego że za chwileczkę będę nagrywać dla Was filmik. A jaki to zobaczycie później. Co prawda już kropki sobie narobiłam korektorem, ale nie chcę tutaj do Was troszeczkę powiedzieć parę słów, dlatego że słuchajcie, tu ja miałam okrutne przebarwienia. Okrutne przebarwienia, morze po prostu mnie tak zaskoczyło, że szczerze mówiąc to był dramat, nie? Ja co prawda delikatnie to korektorem sobie przykrywałam, ale no wyglądało to źle. Wczoraj jak Ola mnie zobaczyła, mówi: oh my god, co tu się podziało. Myślała, że ja godzinami siedziałam na plaży, a my naprawdę dawkowaliśmy sobie to słońce, bo tak generalnie, nie wiem, opalanie i faza bycia skwarkiem nam zupełnie minęła.
I na chwileczkę, i owszem, ale tak, żeby siedzieć i jakoś turbo się opalać, to nie, bardziej trochę do wody, trochę z kubusiem i tak dalej. I czy to widać? Znaczy się w sensie, czy tego nie przykryłam? Nie, nie przykryłam. Tu w tym miejscu i w tym miejscu jeszcze delikatne są przebarwienia, ale też Ola mi tam się wkuła delikatnie. Mówię, zobaczymy, to powinno też delikatnie pomóc rozjaśnić. No i pomogło, słuchajcie. Więc cóż mam powiedzieć? Ja uwielbiam moją Oleńkę, ja uwielbiam do niej chodzić i dalej będziemy sobie działać z moją twarzyczką. Chociaż wydaje mi się, że moja cera jest naprawdę całkiem ok. Minimalnie przebarwień, troszeczkę naczynek, ale generalnie jest ok. Co jeszcze chciałam dodać, słuchajcie, ja właściwie latem się nie maluję, tylko właśnie zawsze pamiętam o moich workach, <laughs> czyli może w tym roku się to zmieni. I delikatnie tak naprawdę korektorem sobie jakieś tam zaczerwienienie niweluję, czyli troszeczkę broda, troszeczkę nos i ewentualnie tu troszeczkę. I to jest wszystko, plus robię kontur i wsio. Także tak to wygląda. I polecam, szczerze mówiąc polecam, jeśli się dba na co dzień o cerę, o to, żebyśmy miały naprawdę piękną skórę, to po co mamy ją zakrywać latem, słuchajcie, zwłaszcza latem, nie mówię zimą, chyba też przejdę w taki tryb make-up, no make-up, ale taki naprawdę już bezpodkładowy. Także na tą chwilę próbuję, testuję i mi się to udaje. Tak właśnie wygląda cały mój make-up tak naprawdę. Dzisiaj w związku z tym, że będę robić parę ujęć i parę stylówek, no to będę sobie tylko zmieniać usta tak naprawdę. Może czerwień też wjedzie, chociaż nie wiem, czy do czegoś będzie tam pasować, ale usta mi chce ogrywać te stylówki dodatkowo, a nie jakoś tam super się malować. Wiecie, moje oczka pod spodem są troszeczkę wrażliwe nadal. Także naprawdę właściwie można powiedzieć, że ja tylko delikatnie skorygowałam te miniaturowe siniaczki i tu pociągnęłam bardzo, bardzo delikatniusio, także tak to wygląda. Czekajcie, może jakieś światło lepsze. O, jest lepiej. Będziemy sobie szukać sukienki na wesele. Zobaczymy, czy uda nam się coś ciekawego znaleźć. Maseczka jest, także zaraz ją zakładam, bo słuchajcie, wszyscy chodzą w maseczkach, wszyscy się tak na mnie krzywo patrzą. Boże, jakie to jest przykre. <laughs> Lecimy działać.
Mamy maxi. Tam są jakieś, tutaj się ogląda. Coś takiego, aha, z dołem takim śmiesznym. I przykładowa cena 289. Może ślubną. <laughs> Dwie panny młode. To jest ładna. 479. Co? No ale to już wiesz, to jest taka balowa, balowa, nie no jest piękna, no wiesz.
Zobacz, rozporek.
Tutaj jest tiulek, rozporek.
<gasps> Cały można.
Tył jaki jest piękny, wycięty.
Tak.
<laughs>
Super!
No. Nie no, jest ładna, ale no to są właśnie w tym stylu. Bardzo podobne, tylko na grubszych ramionczkach.
Czy nie wyglądam w tym jak w ciąży?
No może troszeczkę.
Nie?
<laughs> Troszeczkę.
Zobacz, jak ja...
Bo ty w ogóle byś nie korzystnie wyglądasz w aż tak rozkloszowanych sukienkach. To jest raz. Dwa, przy tych falbaneczkach pasek też nie będzie za korzystnie, bo nie wypadnie.
Bo przyjdzie w nie to miejsce, nie?
Nie, zupełnie nie. To jest najmniejszy rozmiar i zdecydowanie nie. Kolor jest piękny, tu nie bardzo widać go, ale on jest bardziej taki arbuzowy.
Ale do 9 miesiąca mogę.
<laughs>
<laughs> Wbijałbym się.
Tak, ale jest to opcja, którą można założyć ze spokojem i na wesele, i później też wynosić sobie z sandałkami latem, wiosną. Mojito i tutaj, gdyby kogoś to interesowało.
Co mówisz?
<laughs> Że tak, generalnie nie ma regulacji, prawda?
O co to chodzi?
Nie ma regulacji, więc no nie można z tym nic zrobić. Jest króciusieńka. No generalnie wiesz, <laughs> nie na wesele. Nie na wesele. Nie wiem, za dużo mam luster i nie mogę cię ująć. Okej, teraz cię ujmuję. No przepiękna i generalnie odkryłyśmy przy okazji twój kolor dodatkowy. Też nie wiem, czy ty jesteś przekonana, ale mi się bardzo podobasz w tym kolorze. Bardzo ładnie. A to ja. <laughs> Fajną opcją na wesele są też spodnie właśnie tego typu garniturowe. I tutaj mamy taką opcję z Zary. Co prawda nie pokażemy Wam, bo dla Kasi są za duże i nie wyglądają korzystnie, ale bardzo fajna opcja i Zara cały czas ma je w swojej ofercie w różnych kolorach. Kiedyś były te takie fioletowe, które ja też akurat mam.
Ok, teraz mamy opcję ze spodenkami, dlatego że na wesele wcale nie musimy iść w sukience. Pamiętajcie, kobietki. Fajny, fajny top. Tutaj myślałyśmy o bardziej koronkowej opcji, ale nic nie znalazłyśmy. Albo taka braletka, coś w tym stylu. No Kasia jest bardzo zgrabną, bardzo ładną kobietą, także ze spokojem może sobie pozwolić na coś takiego. Jedyne, czego nie rozumiemy w tej opcji, to jakbym Cię mogła prosić do mnie przodem, właśnie chcę guziczki pokazać, że one są ni to srebro, ni to złoto i bardzo ciężko jest stwierdzić, jakie dodatki do tego dobrać. Także to jest kijowe. Teraz poproszę, kochana, tyłem. I słuchajcie, o co tu chodzi? Co to w ogóle jest? To jest, to ktoś to zwrócił i to jest normalnie, widzicie to? Ale to jest nic. To jest spodenki, aż ciężko było wziąć do przymierzenia. Co to w ogóle, nie będę przeklinać, jest. To jest po prostu żenada. 90 zł za takie, no. Więc widzicie, nie tylko przy zamówieniach, przez internet bywają takie fuck-upy. Niestety. Nie, ale gdyby ktoś chciał zamówić, ryzykować, może dostanie nowe. Kto wie, to tutaj numer referencyjny, a bluzeczki taki. Oczywiście Kasia musiałaby mieć jeszcze rozmiar mniejszy, ale gatunkowo jest całkiem spoko i są różne kolory, także może być taka opcja. Dobra, i mamy teraz taką opcję spodenek.
Może zmienię bluzkę na inną, na białą.
Nie, nie musisz. Zostańmy sobie. Tutaj mamy numery referencyjne. Myślałyśmy, że są bardziej, jak to powiedzieć, wizytowe, tak? A to jest typowy casual.
Raczej nie.
Fajny fason, coś innego, ale zdecydowanie nie na tę okazję. Także odpad. Niestety efekt zakupów żaden. <laughs> Zadowolona z zakupów?
Ja bardzo.
Tak, bo portfel jest pełen. To jest plus sytuacji. A minus jest taki, że szczerze nawet nie było co specjalnie pokazywać, bo opcje były żadne. Tak, jestem cała po prostu wyświecona. Cudowna maseczka. To jest wysokie temperatury i tak właśnie Asia wygląda. Zaraz mnie auto rozjedzie, chociaż jest ładne, to może rozjechać. <laughs> Żeby nie było, to tu sobie rozmawiamy o tym, że się nic nie udało ogarnąć. Ale tak, Kasia delikatnie jest uszkodzona. Nie pobiłam jej, nikt jej nie pobił, sama się <laughs> tak uszkodziła podczas zabawy w berka, także proszę nie zwracać uwagi, ona tak nie zawsze.
Tak, sama.
<laughs>